Cześć, witajcie, z tej strony Zdzichu. Dzisiaj witam Was na kolejnym odcinku z turystyki. Dopiero co wyjechaliśmy z Mochowa i już jesteśmy w Głogówku, ponieważ, no nie wiem, różnica jest może kilometra, coś takiego, półtorej. Dlatego bardzo, bardzo łatwo tu jest dojechać. No i widzimy panoramę, no dosyć, no nieurokliwą, choć no dobra, nie jest ona ładna, ale na pierwszy rzut oka najbardziej rzuca się na drugim planie kościół. Kościół pod wezwaniem świętego Bartłomieja, typowa świątynia parafialna. Widzimy również mur obronny, czyli no nawet ciekawy kościół, choć niestety nie w pięknym stanie. No ale jakbyśmy stanęli tak typowo przed nim, to naprawdę źle on by się nie prezentował. Jest to typowe takie połączenie późnego gotyku, takiego XIV-XV wiecznego z wczesnym barokiem. Bardzo, bardzo ładna świątynia. No naprawdę. Dobrze, teraz znajdujemy się na cmentarzu i głównym tematem odcinka jest kościół. Kościół drewniany pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego, wybudowany w konstrukcji oczywiście drewnianej, szachulcowej. Oczywiście dach kryty gontem. W roku 1705 ufundowała go mieszczanka z miasta Głogówek, wtedy pewnie Oberglogau, bo było to miasto pod rządami śląskiego rodu Obersdorfów, czyli był to pewnie ród austriacko-niemiecki. No chyba nie czeski, <laughs> tak to powiem. Ona się nazywała bodajże Pietruszka, a imię Katarzyna, ale tu nie jestem na 100% pewien. Wnętrze świątyni nie jest takie piękne, chociaż wrzucają się dwie figury świętego bodajże Archanioła i świętego chyba Jana Chrzciciela oraz Pieta. No wnętrze no nie zasługuje na uwagę, może jakby był otwarty, chociaż wątpię w to, to możemy tam wejść, coś wam to nagram. Ale myślę, że opłaca się spiąć troszeczkę wyżej i obejść kościółek dookoła. Niestety świątynia jest zamknięta, ale możecie sobie przeczytać historię. Bo ja mogę tak, wiecie, wam mówić, ale jak sobie przeczytacie historię, to najwięcej się z tego wszystkiego dowiecie. Uwagę też przykuwa na mnie tutaj oto taka brama. Przez wiele lat myślałem, że po prostu tak samo jak kolega, że jest to wieża ciśnień, ale szczerze mówiąc, co by ta wieża ciśnień mogła tutaj pełnić, jak nie mamy tutaj żadnego, no po prostu nie wyglądało mi na to i zgłębiłem temat i zapoznałem się, że jest to jedna z niewielu pozostałych wież obronnych chyba cmentarza, ale raczej miasta, jakim był Głogówek. Co by tu jeszcze powiedzieć? No krajobraz bardzo ładny. Widzimy tutaj widok na góry. Stamtąd przyjechaliśmy, ponieważ jechaliśmy od Mochowa. No nie widać za bardzo klasztoru, tylko widać leciutko wystającą wieżę z tych drzew. No myślę, że świątynia bardzo, bardzo ładna. Typowy, powiedziałbym, Budowa szachulcowa. Na uwagę najbardziej według mnie zwracają tutaj stacje Ukrzyżowania Pańskiego, których mamy, no chyba powinno być 14, ale chyba myślę, że tak, może będzie 14, ponieważ widzę, że tutaj prezbiterium troszeczkę węższe. To jest prezbiterium, tak. Ono jest o wiele węższe niż cały kościół i troszeczkę niższe. Tak. I tak to się właśnie prezentuje. No, 14 stacji. Przejdźmy jeszcze tutaj, zobaczmy, bo chciałbym się skupić na sygnaturowej wieżyczce, która znajduje się na górze dachu kościółka. No widzimy typowy gont i ośmiokątna wieżyczka sygnaturowa. Naprawdę bardzo według mnie ładny kościółek. No a tutaj widzimy willę, widzicie, taki Głogówek, a willa z pięknym stawem stoi. A tutaj chyba firma Cichoń. Naprawdę bardzo ładna panorama. Według mnie ładnie się to prezentuje. No cud, że nie pada, bo takie chmury, no niby ładne, ale mogłoby padać. No i tak to się wszystko prezentuje. A ja Was zapraszam już do ostatniego ujęcia. No i tutaj mamy ostatnie ujęcie pokazujące całą świątynię. No naprawdę bardzo ładnie. Chyba niedawno musiała być ona remontowana, bo prezentuje się bardzo, bardzo ładnie. No, możecie ocenić, jak się podoba Wam ta drewniana świątynia oraz panorama miasta Głogówek, chociaż już troszeczkę te drzewka zasłaniają. Myślę, że naprawdę opłacało się tutaj na ten cmentarz zawitać, bo kościółek naprawdę bardzo, bardzo ładny przykład drewnianej architektury sakralnej. Cześć!